Dobra, wypadałoby skończyć tego Starfielda. A, przecież tym razem miało nie być glitchy. Co jest? Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Glitchera. Jest to program, w którym poluję na błędy, glitche, bugi i tym razem bierzemy na celownik Starfielda. Na wstępie chciałbym zaznaczyć jedno, wiele z błędów, które tu zobaczycie, już pewnie zostało usuniętych z gry. Pod koniec tego filmu pokuszę się też o krótką recenzję tego, jak moim zdaniem mocno zgliczowana była gra. Zapraszam was więc na piękną przygodę. Złośliwi mówią, że Starfield zatrzymał się technologicznie w miejscu i nie wprowadza znaczących zmian. Śmiem oponować, być może nie widzieliście kosmicznych ragdoli śmierci. To jest prawdziwy pinball emocji. To jest jak balet. Po prostu piękne, nie wiedziałem, że mam to w sobie. Tak więc jeżeli jakaś osoba powie wam, Starfield jest przestarzały technologicznie, po prostu puśćcie jej ten film. Lecimy na orbitę! Mówią, że ściany mają uszy. A czy znaliście też to przysłowie, że podłogi mają wystające stopy odrzutów? No to już znacie. Żeby nie było, technologia zaawansowanych ragdoli działa także na przeciwników. W Starfield uwielbiam ten klimat eksploracji obcych światów i poznawania nowych gatunków. Na przykład gatunku jaszczura, który <laughs> jest z gumy i wykonuje półtora kilometrowe skoki. Oho, osiągnął punkt krytyczny. Uwaga, leci! Majestatyczne. Przepraszam, bardzo ciekawe obuwie. I, i, ile to kosztowało?
One thousand credits.
Aha. Nie mówiąc już o tym, że te istoty zamieszkują tak pięknie generowane światy. O, okej. To jest prawdziwy powód powstania konstelacji. <laughs> Razem z Sarą Morgan podróżujemy, żeby łapać kosmiczne glicze. Sara, no nie poddawaj się, na tysiąc planet może się zdarzyć. Ten generowany proceduralnie akwen wodny został nazwany przez naukowców płaskomorzem odcinkowym. Obiekt charakteryzuje się ostrą krawędzią z jednej strony. Typowa interakcja człowieka z obiektem przypomina pływanie, a może latanie, jeszcze nie jesteśmy tego pewni. W sumie jakby na to spojrzeć pragmatycznie, mają już gotową animację rzucania czarów. O nie, ale straszna burza. Może schowam się pod tą latającą skałą.
Od razu lepiej. Mając na uwadze, że w grze eksplorujemy losowo generowane planety, na których mogą wydarzyć się różne anomalie, możemy wybronić, że nie jest to błąd generacji, tylko świadoma decyzja. Także proszę Państwa, witam na pierwszej planecie, na której glicze są na porządku dziennym. Grafika w Starfield jest nierówna, bo czasem jest ładnie, a czasem zastanawiam się, czy to wodospad, czy mieszalnia betonu. E, chyba mieszalnia. I cyk, zdjęcie na pamiątkę z szarą breją. <laughs> Wie, wiecie co, mam pomysł na super żart, patrzcie na to. Och, jakie śmieszne to będzie.
Hey, you. You're finally awake.
Grając w Starfield widziałem wiele śmierci. Ale najbardziej dramatyczna scena wydarzyła się na tym statku. I wyjaśnię od razu, że wcale nie chodzi o to, że strzelam łajzie odrzutków w dupę. Chodzi o to, co wydarzyło się później. A wydarzyło się bardzo powolne opadanie? Żebyście nie mieli wątpliwości, na tym statku nie ma wyłączonej grawitacji czy stanu nieważkości. Po prostu ten przeciwnik odchodzi z gracją. Nie no, w tym tempie odcinek będzie trwał pół godziny. Górnictwo jest niezwykle czasochłonne i trudne. Oczywistym jest więc to, że w grze trzeba było uprościć ten proces. Tutaj surowce po prostu unoszą się dwa metry nad ziemią. Idziesz sobie i nagle, o patrz, nikiel. Zbiorę sobie. Naprawdę miły gest, dzięki temu przyjemniej się zbiera wszystko. Witam was ponownie na streamie na żywo z opadania ciała. Już niedługo nastąpi ważny przełom. O! Houston, wylądowaliśmy. Dzięki tej wspaniale wyreżyserowanej przez twórców gry scenie możemy przyjrzeć się śmierci i pochylić nad nią, zobaczyć każdy najmniejszy detal tego, jak człowiek odchodzi na wieki. Do zobaczenia w gwiazdach. Łajzo! Starfield to gra pełna ciekawych miejsc i ludzi mających ciekawe historie. Jaka jest na przykład historia tego człowieka lewitującego nad stołem i drugiego człowieka, który siedzi przy tym stole i niczego nie zauważa, oraz człowieka, który lewituje nad, nad krzesłem z tyłu. Dobra, okej, to, to jest kosmos, może tutaj coś z grawitacją, to jest zupełnie normalne. To, aha! Niepokojące. Słuchajcie, mamy to. Piękny obrazek życia N P C w Starfield. Chłop wisi nad stołem, a nasza kompanka ustawiła się w krzaczorach. To właśnie dzięki takim sytuacjom ten świat sprawia wrażenie, jakby ży- żył.
Always feels like we're understaffed.
Bethesda o dziale Q A. Mam wrażenie, że ktoś tu mnie traktuje z góry. Ech, to było słabe, ale co możesz wymyślić w takiej sytuacji? Dzień dobry, co się tutaj dzieje?
There you are.
Ha, może... Wow, wow. <laughs> Dobra, teraz jesteśmy na tym samym poziomie. No, zwykły N P C. O, co to było? To po prostu człowieczeństwo w wykonaniu Bethesdy. Mordy N P C-ów w tej grze są zaiste sympatyczne. Kojarzą mi się chyba tylko z matką Laury Palmer z Twin Peaks. Według informacji z gry wylądowaliśmy. Zastanawiacie się, gdzie wylądowaliśmy? To zaraz wam pokażę. A nie, czekaj, nie mogę wysiąść ze statku, nie mogę odlecieć. Dobra, może się coś zacięło, wyjdę manualnie. Eee, nie da się wyjść? Gdzie my wylądowaliśmy? Gdzie my... Ej, przesuńcie się, bo nagrywam glitcha, ale nie tego glitcha, usuńcie się. Okej, więc wygląda na to, że wylądowałem W kosmosie. W sensie nie wiem, co tu się wydarzyło, czy dokowałem na jakimś statku i ten statek został zniszczony, czy coś innego się wydarzyło, tak czy inaczej nie mogę ani wystartować, ani wysiąść. Jestem w kosmosie sam. Halo? Jest tam kto? Pomocy? Żeby nie było, zdarzyło mi się też utknąć w skrzyni, więc jeśli chcecie wrócić żywo z tej podróży, mała porada, róbcie różne save'y. O, przepraszam, to nie była reakcja na to, co przed chwilą zobaczyliście. Nagrywam po prostu odpowiednią minę do miniaturki. Takie są reguły gry na YouTube. Wracajcie do oglądania. Urząd Handlowy, jedna z najbardziej znienawidzonych frakcji w grze. Taka Sarah Morgan na przykład tak bardzo nie lubi Urzędu Handlowego,
Oh, I loathe the Trade Authority.
że aż ją zamurowało!
Is it absolutely necessary that we have to help them?
W wyjątkowo brzydkiej teksturze. Co to jest? Stary obóz w Gothicu?
I couldn't have put that better myself.
Dzięki, Sara. Ważny input do rozmowy. Glitcher lubi to. System dialogowy w grze jest świetny. Jakby było zbyt statycznie, to pojawia się N P C, który zasłania ci widok. Możemy trochę w lewo, bo nie zasłaniasz dokładnie w stu procentach. O, świetnie. O, super, teraz sto procent. Dzięki. W ten sposób twórcy upewniają się, żeby nieco archaiczna mimika za bardzo nie kuła w oczy. Moja ulubiona opcja dialogowa to natomiast No dialogue action on player in first phase. Mordujesz sobie w najlepsze odrzuty, zbierasz sprzęt, aż tu nagle opętany pojemnik. A, niech ktoś zatrzyma tę karuzelę glitchy. W jednym z poprzednich filmów mówiłem, że system fizyki Starfield całkiem niezły. No muszę powiedzieć, że tak zaawansowanej symulacji opętania przedmiotu przez demona jeszcze nie widziałem. Dobra, my się tu śmiejemy, a te pudła wykręcają najbardziej chore backspiny w historii tańca na głowie. W, w sensie na pudle. Witam was na Księżycu Stroboskop A, znanym także jako Epilepsja. Kto się tam bawi włącznikiem światła? A. Dobra, musimy to jakoś opanować, nie może tak być. Sa- Sara, pomóż, trzymaj, trzymaj go, Sara, trzymaj go, nie wypuść go. Proszę państwa, sytuacja jest opanowana. Nie no, Sara, co ty robisz? Jeśli praca w biurze miałaby wyglądać tak. No, zamknij się, no, przestań. Co ty ro- co jest? No ile, no zacięło się. To nie dziwię się, że pracownicy wyglądają tak. Nie, a, a, pudła, a, a. Przyznam, że do końca nie wiem, czy to jest glitch, czy jakiś zamierzony easter egg, bo ten człowiek wypowiada się w zupełnie normalny sposób.
Strategic asset? <laughs> More like a financial black hole.
Ale cały czas jest w tej pętli animacji, kiedy N P C zostanie zaatakowany i może to po prostu pracownik działu Q A Bethesdy, który dowiedział się, że powstaje odcinek Glitcher na temat Starfielda. W mojej historii kosmicznego pirata trafiłem raz na dziwny, lądujący statek w oddali. Pomyślałem więc, że go napadnę. W końcu to odrzuty. Dzień dobry, proszę przygotować się do abordażu. Dziękuję bardzo. Ej, co, co jest? Przyznam, że w pierwszej chwili pomyślałem sobie, kurde, zaawansowana ta sztuczna inteligencja. Moja zła sława tak się rozeszła, że po prostu statki jak tylko mnie widzą, to odlatują. Szybko okazało się jednak, że Coś tu nie gra. Dla, dlaczego nie mogę wsiąść do środka? A, zostałem w luku, zaraz wylecimy z planety, będzie loading. E, są jakieś dziwne przeciążenia mam. A! Wypadłem ze statku podczas abordażu, statku kosmicznego. Żebyście nie mieli wątpliwości, ten statek ląduje w tym miejscu nieustannie, w kółko i kilkukrotnie próbowałem złapać okazję, ale niestety nie udało się. Przynajmniej złapałem glitcha. Żeby ochronić się przed kosmicznymi łupieżcami, powstają najnowsze technologie zabezpieczeń. Secure Access. Drzwi, które spuszczą ci w p***dol. Sarah Morgan! <laughs> Formacja bojowa! Atak! Chciałbym zobaczyć to po prostu w kodzie, jak te algorytmy znajdywania ścieżek próbują połączyć te obiekty ze sobą, ale na drodze stoi Secure Access. Dobra, pośmialiśmy się, ale robota czeka. Dzień jak co dzień, lutuję zwłoki zastygłe w drzwiach. Zdarzają się takie błędy, kiedy myślisz sobie, to jest błąd, czy tak miało być? Więc kiedy nagle wszystko zrobiło się zielone, to pomyślałem sobie, że chyba jest tak miało być? Okej, dobra, ewidentnie tak nie miało być. Zobaczcie, jak wygląda moja postać. O nie. Więc nagle po kilkudziesięciu godzinach zmieniła się paleta kolorystyczna gry i razem z nią zmieniły się mocno także postacie. O, znowu zielona planeta. Super. Sarah Morgan, znowu zielona planeta. Skanujmy ją. W tym materiale wielokrotnie pada nazwisko Sary Morgan, więc porozmawiajmy trochę o niej, bo to wspaniała kobieta, która robi wszystko, żeby nie stawać ci na drodze ku przygodzie. Poza momentami, kiedy staje ci na drodze. Sarah Morgan, odsuń się! To było specjalnie, żeby ukazać dynamiczny system włosów. Ale falują, co to za odżywka? To nie jest glitch, ale lekki absurd. Mam nadzieję, że kiedyś doczekamy się systemu kradzieży, w którym okradanie N P C nie będzie polegało na tym, że przechodzisz mu po głowie, zaczajasz się za fotelem za nim i wyciągasz z niego wszystkie pieniądze. Po czym zupełnie jak gdyby nigdy nic wychodzisz. Nara. Sara to postać, która zawsze wie, jak się zachować. O! O nie, w rozmowie z generałem takie coś. Narobiłaś mi wstydu, idziemy stąd. S- Sara, no cho- chodź już. Potem się dziwią ludzie, że mam sto godzin w Starfieldzie, z piętnaście godzin czekałem na Sarę. Muszę powiedzieć, że w grze nie zgliczowało mi się jakoś bardzo dużo questów. Miałem parę przypadków, gdzie wystarczyło czytać grę ponownie. W tym jednym konkretnym przypadku finału linii questów dla jednej z pobocznych frakcji sprawa była znacznie trudniejsza, ponieważ ten robot powinien tutaj powiedzieć coś, żeby przejść dalej. Problem polega na tym, że jedna postać niezależna wcześniej utknęła. Ona powinna pójść z nami, i żeby aktywować ten skrypt. Pewnie to już zostało naprawione, ale w razie czego możecie użyć takiej komendy. W grze wyznałem Sarze Morgan miłość. Dostaję od niej niezwykłe prezenty, na przykład aminokwasy łodyga. Wow. I jeszcze ta mina. Śmieje mi się w twarz po prostu. Sara to postać, której możesz znaleźć oparcie, tak jak ona znajduje oparcie półtora metra nad stołem. Ej, dobra, to wygląda trochę przerażająco. Czemu ona ma cień obcego? Proszę cię, czemu zachowujesz się tak dziwnie? Przestań biec w przyspieszonym tempie. Proszę cię, co ty robisz? No, niepokoję się.
I tak prezentują się wszystkie glitche ze Starfielda, jakie mam dla was dzisiaj. I muszę powiedzieć, że na sto godzin, które w niej spędziłem, rzeczywiście nie jest ona aż tak zepsuta, jak można by się spodziewać. Bethesda zapowiadała, że tym razem dostaniemy grę bardziej dopracowaną i moim zdaniem rzeczywiście tak jest. Te błędy, które tutaj widzieliście, przydarzyły się w sposób raczej naturalny, nie musiałem się bardzo wysilać, ale na czas, który spędziłem w grze, nie było ich aż tak dużo i nie były zbyt uciążliwe, przeważnie wystarczyło wczytać grę od nowa. Problematyczne jest też postrzeganie tego, co w tej grze jest błędem, a co nie, bo charakterystyczne animacje czy sposób poruszania się N P C-ów to już jest w zasadzie estetyka gier Bethesdy, Bethesda Core, więc pozostaje pytanie, czy traktujemy to za błąd, czy po prostu sztukę. Dziękuję bardzo za oglądanie Glitchera. Mam nadzieję, że już niedługo spotkamy się w kolejnej produkcji. Mo- może, co wy robicie? Możesz zejść po... Możesz zejść po tych schodach, bo tu questa chciałem zrobić. Możesz już... Możesz zejść?